Mija rok rządów koalicji piętnastego października. To był czas zmian na lepsze. Dzięki bezpłatnemu programowi in vitro już osiemnaście tysięcy par realizuje swoje marzenie o rodzicielstwie. Ruszyło osiemset plus, a rodzice najmłodszych dzieci już otrzymują dodatkowe tysiąc pięćset złotych miesięcznie babciowego. Seniorzy zyskali największą od lat waloryzację emerytur oraz rentę wdowią, a renta socjalna dla najbardziej potrzebujących rośnie do poziomu pensji minimalnej. Odblokowaliśmy pieniądze europejskie. To sześćset miliardów złotych dla Polski na inwestycje i rozwój. Chcemy Polski w sto minut, dlatego budujemy kolej dużych prędkości, żeby wszędzie było blisko. Obniżamy składkę zdrowotną. Wprowadziliśmy miesięczny urlop dla przedsiębiorców oraz kasowy P I T. W tych wyjątkowych czasach wiemy, jakie są priorytety. Naszym jest bezpieczeństwo. Dlatego budujemy Tarczę Wschód i najnowocześniejszą armię w Europie. A ToDopieroRok. Jeszcze wiele przed nami.